Siemaneczko widzowie, z tej strony elzard, witam w kolejnym odcinku na CSGOSKINS. Dzisiaj znów potwieramy skrzyneczki. Co my dzisiaj zrobimy? Co my dzisiaj sobie zrobimy? Dokładnie zrobimy od 4 dych do kosy, jak to codziennie możecie wygrywać skinki. Dzisiaj zgarcie są 3 skiny, 2 5-7 i 1 MP9. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Łapka w górę, sobie komentarz, fajnie byście wbili na stronkę z kodem ELZARD. Dodatkowo, jeżeli wbijacie właśnie tutaj z moim kodzikiem, macie do wygrania jeszcze 3 skiny, za każde doładowanie minimum 10 ziko z moim kodem wbijacie do każdego z tych skinów. Tutaj pan Smurf, udało mi się zgarnąć SKCRX za stówkę, więc zostały jeszcze dwie kosy i Neon Riders. Proszę co doładowanie, może sprawdzajcie konta, może któryś z tych skinów was poleci. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodem dostajecie 10% bonusu przy doładowaniu, 2 zł i 10 groszy na starcie, jeżeli kodu jeszcze nie używaliście. Co odcinek rozdaję skiny, więc zapraszam też na inne odcinki. Macie eventy tutaj na stronce, po prostu mnie wspieracie, więc jak mnie wspieracie, to ja mogę wam rozdawać zawsze nagrody, więc dziękuję wam serdecznie za to. No i macie tutaj daily case, które możecie sobie codziennie za darmo otwierać. My lecimy do case batelek, postaramy się dzisiaj coś z tych czterech dyszek ukąsić. No ja mam nadzieję oczywiście, że ukąsimy coś naprawdę fajnego, tak? I że dzisiaj tutaj będzie tak zwany nasz dzień. 42, dobra, może być, bo jak macie 10%, to przy doładowaniu 4 dych, to jeszcze będziemy mieli w sumie 44 zł. A więc płacimy taką bitwę. No i oczywiście tutaj dzisiaj polowanie jest na kosę, więc dzisiaj fajnie, jakby to polowanie się po prostu udało, tak? Jakbyśmy tutaj skończyli na koniec dnia z kosunią, to naprawdę nie byłbym zły. Nie byłbym zły, byłbym wręcz nawet zadowolony, że tak powiem. Byłbym nawet zadowolony. O kurwa, ale dobry drop mu poleciał. Pierwsza skrzynka, ja mu już ten bizon dropi. Dobry, do nadrobienia, do nadrobienia. Naprawdę to jeden skin jakiś poleci lepszy z tej skrzynki i mamy to. Niestety, niestety. Nie tym razem, nie tym razem, ale zrobimy jeszcze raz w sumie, wiecie co? Bo ta bitwa jest całkiem spoko. Jest całkiem spoks, więc dajmy sobie ją jeszcze raz. A co tam nam szkodzi? Spróbujmy, spróbujmy. Nie jest najgorsza, nie jest najgorsza, więc ja bym ją próbował. Coś tam bym ją kąsił, kąsił. I zobaczymy, jak to tutaj nam wyjdzie. Zobaczymy, jak tutaj nam wyjdzie. Okej, pierwsze rolnięcie najważniejsze, bo to najdroższa skrzynka, ale nikomu nic drogiego nie poleciało. Wszyscy, w sumie wszyscy równo, więc tutaj na tych skrzynkach bazujemy. Co tutaj poleci? Oj, ta epetka będzie droga, no. Do nadrobienia, do nadrobienia jeszcze. No zobaczmy, zobaczmy. No niestety chyba, no ten skar na pewno nie jest taki, chociaż kurwa, trochę kosztował. Ale no cóż, ta bitwa nam nie siadła, więc po prostu zrobimy sobie jakąś inną, zrobimy sobie jakąś inną. A jakbyśmy wzięli po prostu, naspamili tych skrzynek i tych. W sumie coś takiego, strzelić się na tych. To jest od zawalenia skrzynek, to jest fajna bitwa, dajmy ją, dajmy ją. To jest fajna bitwa, dużo się dzieje. Widzowie, przypominam kolejny raz o tradingu. Żeby wygrywać u mnie skinki, musicie mieć tego tradineczka, tak? Więc tradineczek musi być zaktualizowany, bo jeżeli tradineczek nie jest zaktualizowany, no to niestety ktoś inny za was zgarnia po prostu skina, więc nie bądźcie to frajerami tak naprawdę, nie dawajcie sobie odebrać skina, jeżeli macie tradinka i sprawdźcie, czy ten was trading oczywiście działa, tak? No bo ja na przykład jak wam wysyłam, no i wiadomo, ten trading nie działa, no to skin leci do kogoś innego po prostu, nie?
Więc no pamiętajcie o tym, pamiętajcie o tym, bo to pilne, bo to pilne. A czasami jak się zdenerwuję, to komuś napiszę, jak ktoś wygra drugiego skina u mnie i dalej nie działa. No przykład tak, trading nie działa. Wtedy odpowiedź do komentarza, więc też tak możecie to zweryfikować. Lecimy z tą bitwą już bez tego zbędnego gadania. Póki co wszyscy dosyć równo, no bo to Alex wyszedł na prowadzenie. Potem to trochę tańsze skrzynki, więc mam nadzieję, że coś tutaj zaraz nadrobimy. Dobra, jest spoko. O, bo Michael tu ładnie dropnął. To są 3 złote, no naprawdę, jest jedna lepsza skrzynka. O, to Oskar. To Grotto jest, Boże, nie rozpoznałem z daleka. Grotto nie rozpoznać, ale wstyd, ale wstyd. No ale dobra. No, ciężko się nadrobić, naprawdę. No, musi nam coś lepszego polecieć, inaczej my tutaj skończymy wścieknięci tą bitwę. Zrobimy sobie po tej bitwie jeszcze jedną, żeby nie było, ale chyba ta bitwa się nie skończy dla nas najlepiej. No zobaczcie to. Idzie to naprawdę w złym kierunku i ta bitwa nie jest niestety dla nas, ale bardzo fajna bitwa pod względem takim, że dużo do wygrania. Zobaczcie, 130 zł z 4 dych, no naprawdę mocna bitwa. Dobra, musimy się odkuć tutaj i naprawdę coś fajnego, żeby dropnąć. Więc damy sobie tak i co? I jakąś jedną droższą po prostu skrzyneczkę, co? Tylko którą? Dajmy sobie tego Masterminda. I low case'a tak na dobitkę. 4 osoby, dobra, zróbmy coś takiego, no jak tamte tam bitwy nie wypaliły, to to jest 5 skrzyneczek, no i o, Heisenberg nas znowu, zobaczcie. Got them right. Więc no, lecimy z tym. 5 skrzyneczek, 5 skrzyneczek i sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. No mam nadzieję oczywiście, że to będzie tak wyglądało, że my tu będziemy królować, tak? Że my tutaj będziemy wygrywać, zdobywać piękne skinki i że my będziemy tutaj u góry. Ok, Cyrex, spoko. Mamy przewagę, więc tych 4 dych może wreszcie nam się uda. Lecimy po kosę, widzowie. Lecimy po kosę, to jest naprawdę super podejście. No, zobaczymy, zobaczymy. Beczka z oponentów. Ile mamy tutaj? Ile mamy tutaj? 155 zł. No, tu można coś przyszpącić, powiem wam. Tu można coś przyszpącić mocnego. 155 zł, to jest naprawdę duży budżet. No i jeszcze coś za 4 dyszki tutaj dorzucić. Water case. Dobra, dorzućmy coś jeszcze coś za 4, całe nasze... I coś takiego, pyk. I lecimy na 3 osoby, bo to jest porządna bitwa. No lecimy po kostkę, lecimy po kostkę. Jak dzisiaj siądzie z 4 dyszek, to naprawdę... Oj, tutaj ktoś do nas dobył, a ja wchodzę na jego profil. Dobra, lecimy. Mocna bitwa. Zobaczmy, co się tutaj wydarzy. Okej. Dosyć porówno, dosyć porówno. Nie ma tutaj narzekać, jest okej. Jest okej. Bizonik, o no, tracimy przewagę i musimy ją zaraz nadrobić w jakichś skrzynkach. Tek Avalanche. No, nie najlepiej, nie najlepiej. Nie jest dobrze, powiem tak. Nie jest tragicznie, ale nie jest też dobrze. Jest w sumie teraz średnio. Te dwie skrzynki nas muszą uratować, ta lub następna. To liczę na następną skrzynkę. To liczę na następną skrzynkę, że tutaj nas uratuje. Water case, zrób coś, proszę. Chyba tego nie mamy, widzowie. I kosa poleci. No to dobra, no może prawie kosa, bo blisko tu już kosy. To będzie ponad 200 zł. I to grubo ponad. Więc no szkoda, 266. No ładna bitwa na widzowie. Dzisiaj siadło, strzelcie subika i trzymajcie się, widzowie. Cześć, cześć.